Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, 12 grudnia, 12 spotkanie adwentowe, sobota i jedziemy z odcinkiem, bo nie ma na co czekać. Lecimy. Moi drodzy, moi kochani, ostatnie nasze spotkanie w tym tygodniu, więc dokończmy ten tydzień bardzo piękną myślą i bardzo pięknym spojrzeniem na Pana Jezusa, chociaż myślę, że trochę trudnym, ale to nie znaczy, że nie pięknym. Izajasz 54 rozdział, 7-8 werset, tak tam jest napisane. Na krótką chwilę porzuciłem Ciebie, ale z ogromną miłością Cię przygarnę. W przystępie gniewu ukryłem przed Tobą na krótko swe oblicze, ale w miłości wieczystej nad Tobą się ulitowałem, mówi Pan, Twój Odkupiciel. Zobaczcie, czego się Pan Jezus uczył od swojego Ojca. To jest bardzo ładne. Kochani, wiecie doskonale, nie, że jak się patrzy na świat, jak się patrzy na zło, jak się patrzy szczególnie na krzywdę ludzką, nie, to rodzi się w człowieku gniew. To rodzi się w człowieku takie nieopanowane wręcz takie czasem chęci, żeby to po prostu zniszczyć wszystko, nie? Że kiedy widzimy, jak ktoś kogoś, nie wiem, niszczy, ktoś komuś niszczy życie, ktoś komuś czyni zło, ktoś kłamie. No wiecie, jak to jest, wystarczy telewizor włączyć, tak, i widzimy różnego rodzaju rzeczy, to aż nam się po prostu gotuje w środku, nie? I uwaga. Pan Bóg ma to samo, uwaga. Oczywiście proszę to dobrze rozumieć, nie chcę powiedzieć, bo nie chcę Pana Boga antropomorfizować, nie chcę powiedzieć, że Pan Bóg się poddaje emocjom. Nie, tylko w Bogu również, o tym mówi Pismo Święte niejednokrotnie, budzi się gniew. Kiedy Bóg widzi różnego rodzaju zło, różnego rodzaju grzechy, krzywdy, które ludzie wykonują sobie nawzajem, to w Bogu rodzi się gniew, to jasne. Tylko zobaczcie, czego się Pan Jezus uczył od swojego Ojca. On mówi tak, no mam to, rzeczywiście, jak widzę to zło, na krótką chwilę. Na krótką chwilę, natychmiast potem zobaczę, co się dzieje. Bóg to jakby, no nie chcę powiedzieć, że przewalcza to w sobie, bo to nie o to chodzi. Pan Bóg nie musi z niczym walczyć w sobie. Ale Pan Bóg ten gniew obraca, jakby bierze go natychmiast w ręce, bo on nie jest zły ten gniew, to jest słuszny gniew na coś złego. Ale Pan Bóg bierze ten gniew i obraca go w miłość. Zobaczcie, to jest napisane, że w miłości wieczystej ulitowałem się nad tobą. Czyli Bóg nie ma tak, że jest gniew i ten gniew go potem po prostu pochłania i Bóg chce zniszczyć zło. Nie, Bóg bierze ten gniew i go przekształca po prostu w gorącą miłość i w gorące ulitowanie się nad człowiekiem, który czyni takie zło. Jak się Pan Jezus musiał wpatrywać w takiego Ojca, nie? Też Pan Jezus, kiedy chodził po ziemi, widział różnego rodzaju zło. Wiecie, że często mówił tak, nie mówił biada, mówił jesteście groby. Jest w nim ten gniew na zło. I jednocześnie Jezus mówi tak, i teraz razem z Ojcem to przemienimy na miłość. On mówi, za to zło oddam moje życie.
Kochani, to jest jedna chyba z najtrudniejszych lekcji, tak mi się wydaje. Naprawdę. No bo to co to znaczy? Że kiedy widzimy zło, tak, budzi się w nas gniew i mamy ochotę niszczyć, niweczyć. Kurczę, ja muszę się tego fragmentu w ogóle nauczyć bardziej. Odkrywam go właśnie, kochani. Że Bóg ma ten gniew w sobie, Bóg ma w sobie to takie zacietrzewienie, ale natychmiast ono jest jakby przekształcone w gorącą miłość. Ten gniew staje się gorącą miłością do grzesznika. Kochani, to jest nasze zadanie w tym świecie. Dużo jest takich katolików, którzy płoną gniewem na grzech. I można powiedzieć to dobrze, bo widzą zło, widzą konkretne złe rzeczy, ale już nie wykonują tego drugiego etapu, tego przekształcenia tego na miłość. Ależ to jest potęga. Kochani, pomyślcie o tym, bo to jest niesamowita rzecz. Przekształcić tą niezgodę na zło w miłość względem grzesznika. Niesamowite. Moi drodzy, moi kochani, to by było na tyle w tym tygodniu. Skończyliśmy właśnie drugi tydzień adwentowy, jesteśmy już za połówką adwentu. Zostało nam jeszcze pół tydzień i nie się mówi, czy mówi się półtorej, czy półtora. Zaraz mi na pewno oczywiście napiszecie w komentarzach, bo wy wszyscy jesteście specjalistami, więc ja powiem, że został jeszcze tydzień i 4 dni adwentu. I w ten sposób wiemy, o co chodzi, bez względu na to, czy umiemy w języki, czy nie umiemy w języki. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia w poniedziałek. Z Bogiem, pa!